Życie pełne harmonii, spokoju i wewnętrznej równowagi brzmi jak marzenie. W świecie, gdzie chaos i szybkie tempo są codziennością, istnieje jednak sposób, by odnaleźć upragniony spokój. Praktykowanie stoicyzmu może stać się kluczem do zmiany, której szukasz. Filozofia stoicka, choć liczy sobie wieki, niesie przesłanie niezwykle aktualne. W każdej sytuacji mamy możliwość zapanować nad swoimi reakcjami, odnaleźć wewnętrzną równowagę i cieszyć się życiem bez względu na przeciwności. Każdego dnia pojawiają się wyzwania, które łatwo mogą wyprowadzić nas z równowagi. Przyszłość wydaje się niepewna, a w mediach dominuje napięcie i zniechęcenie. Jednak stoicyzm uczy nas, że spokój pochodzi z wnętrza. Jak zbudować niezłomny fundament, który sprawi, że będziesz odporny na codzienne zawirowania. Filozofia stoicka nie tylko odpowiada na to pytanie, ale również pokazuje, jak uczynić z życia sztukę spokoju i wytrwałości. Przyjęcie stoickich zasad może zmienić każdy aspekt twojego życia. Od codziennych poranków po relacje z innymi ludźmi, stoicyzm oferuje narzędzia, które pozwolą ci odzyskać kontrolę i odnaleźć prawdziwe szczęście. Wyobraź sobie, że zaczynasz każdy dzień ze spokojem, wdzięcznością i pewnością, że nic, co wydarzy się w ciągu dnia, nie wytrąci cię z równowagi. Z tą filozofią staje się to możliwe. Czy wiesz, że możesz czerpać radość z życia, nie goniąc za sukcesem, bogactwem czy zewnętrznymi nagrodami? Stoicyzm uczy, że szczęście jest w nas, dostępne na wyciągnięcie ręki. Poprzez akceptację życia, takim, jakie jest, oraz koncentrację na tym, co możesz kontrolować, zyskasz prawdziwą wolność od oczekiwań i presji zewnętrznego świata. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak osiągnąć wewnętrzny spokój, to stoicyzm może być odpowiedzią, której szukasz. Dzięki codziennym praktykom od wdzięczności po dyscyplinę umysłu, możesz poczuć ulgę i radość z prostych chwil. W końcu to właśnie prostota życia jest źródłem największego spokoju, a stoicyzm przypomina nam, jak czerpać z niej pełnymi garściami. Na naszym kanale znajdziesz nie tylko cenne wskazówki, jak rozpocząć tę drogę, ale również inspirujące wyzwania, które sprawią, że codzienność stanie się pełna satysfakcji. Może już teraz zdecydujesz się wdrożyć poranną rutynę, która nada twojemu dniu poczucie spokoju i jasności umysłu. A może spróbujesz zmierzyć się z wyzwaniem polegającym na akceptacji siebie, by poczuć głębsze połączenie ze swoją prawdziwą naturą. Z każdym krokiem w kierunku prostoty życia zaczniesz dostrzegać, jak wiele radości kryje się w codziennych, małych momentach. Nie musisz czekać, aż osiągniesz coś wielkiego, by poczuć się spełnionym. Wystarczy, że każdego dnia docenisz to, co masz, i z wdzięcznością przeżyjesz każdą chwilę. Wszystko, czego szukasz, możesz odnaleźć, zaczynając od siebie. Filozofia stoicka pokazuje nam, że życie to sztuka wyborów. To, co myślimy, jak reagujemy i w jaki sposób traktujemy siebie, ma ogromny wpływ na nasze szczęście. W naszym kanale znajdziesz wiele inspiracji, by codziennie praktykować stoicyzm i rozwijać się w harmonii z samym sobą. Czy jesteś gotów rozpocząć tę podróż? Stoicyzm oferuje Ci więcej niż tylko naukę o filozofii, to szansa na prawdziwe spełnienie i wewnętrzny spokój, które przyniosą Ci poczucie siły i niezależności. Zapraszamy do subskrypcji, abyś mógł poznać wszystkie tajniki stoickiego życia i odkryć, jak naprawdę żyć w zgodzie z samym sobą. Dołącz do nas i rozpocznij swoją przygodę ze stoicyzmem. Razem stworzymy życie pełne harmonii, spokoju i spełnienia, które przetrwa każde wyzwanie. Wyzwanie akceptacji tego, czego nie możesz kontrolować. Prawdziwa siła leży w umiejętności odpuszczania tego, czego nie jesteśmy w stanie kontrolować. Życie często przynosi nam sytuacje, na które nie mamy wpływu. Od nagłych zmian w pracy, po niespodziewane wydarzenia w życiu osobistym. Akceptacja tych rzeczy to akt odwagi i spokoju, który przynosi wewnętrzny komfort. Wielu ludzi traci ogromną ilość energii, próbując zmienić rzeczy niezmienne, co prowadzi jedynie do frustracji. Kiedy uczysz się odpuszczać, zaczynasz odczuwać wolność i siłę wewnętrzną, której wcześniej nie znałeś. W praktyce stoickiej akceptacja jest kluczem do harmonii. Codzienne życie pełne jest sytuacji, gdzie kontrola umyka nam z rąk. W takich chwilach, zamiast martwić się, warto zastanowić się, co jest w naszej mocy, a co nie. Dzięki tej postawie zyskujesz spokój ducha i odporność na przeciwności losu. Wyzwanie akceptacji uczy cię, że nie wszystko zależy od ciebie i że to jest w porządku. Spokojne umysły są zawsze silniejsze niż te, które gonią za niemożliwym. Akceptacja tego, czego nie można kontrolować, jest jednym z najważniejszych kroków na drodze do wewnętrznego spokoju. Nauka rezygnacji z walki o rzeczy poza twoim zasięgiem daje poczucie lekkości. Kiedy zaczynasz postrzegać życie jako podróż pełną różnych doświadczeń, zyskujesz mądrość i pogodę ducha. W momencie, gdy odpuszczasz, otwierasz się na nowe możliwości i wiesz, że twoja siła tkwi w tym, jak reagujesz, a nie w kontrolowaniu sytuacji. W codziennym życiu, kiedy spotkasz sytuację, której nie możesz zmienić, zatrzymaj się na chwilę i przyjmij ją. Możliwe, że pojawi się złość lub frustracja, ale to naturalne. Kluczem jest nie tkwić w tych emocjach, lecz przekształcić je w siłę i akceptację. Dzięki temu twoja energia zostanie skierowana na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Pomyśl o tym jako o ćwiczeniu, które z każdym dniem czyni cię bardziej spokojnym i zrównoważonym człowiekiem. Wyzwanie stałości i dyscypliny w każdej dziedzinie. Stałość i dyscyplina to fundamenty rozwoju osobistego. W momencie, gdy ustalasz rutynę i trzymasz się jej, budujesz wewnętrzną siłę, która prowadzi cię do sukcesu. To wyzwanie uczy, jak wielka jest moc w powtarzalnych, małych krokach. Przez systematyczne podejście do celów osiągasz postęp, który w pierwszej chwili może wydawać się niewielki, ale z czasem przynosi ogromne rezultaty. Dyscyplina jest cennym zasobem, który przekształca twoje życie, gdy praktykujesz ją codziennie. Codzienne zadania, nawet te najprostsze, stają się fundamentem twojej podróży do osiągnięcia większych celów. Regularność w podejmowanych działaniach rozwija cierpliwość, którą większość ludzi traci, gdy oczekują natychmiastowych rezultatów. Wytrwałość jest jak mięsień, który wzmacnia się przez ciągłe używanie. Każdy dzień, kiedy trzymasz się swojego planu, budujesz swoją siłę charakteru, która będzie twoim przewodnikiem w chwilach zwątpienia. W życiu codziennym dyscyplina przynosi stabilność i pewność. Każde zadanie wykonane zgodnie z planem buduje zaufanie do samego siebie. Im bardziej jesteś wierny swoim postanowieniom, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że jesteś w stanie osiągnąć to, czego pragniesz. Ludzie, którzy posiedli tę umiejętność, wyróżniają się spokojem i zdecydowaniem, ponieważ wiedzą, że mogą polegać na sobie. Dyscyplina to wyraz szacunku do samego siebie. Stałość i dyscyplina wymagają od ciebie świadomego podejścia do każdej chwili. Osiągnięcie mistrzostwa w jakiejkolwiek dziedzinie to nie rezultat jednorazowego wysiłku, lecz suma małych kroków podjętych z determinacją. To wyzwanie jest próbą charakteru, gdzie codzienne wybory prowadzą do niezwykłych zmian. Twoja stałość stanie się twoją siłą, prowadzącą do sukcesu, który wcześniej wydawał się odległy. Wyzwanie pozytywnego i odpornego myślenia. Pozytywne i odporne myślenie to fundamenty, które pozwalają nam przetrwać trudne chwile z podniesioną głową. Stoicy wierzyli, że nasze myśli mają ogromną moc, a kontrolowanie ich pozwala nam lepiej zrozumieć siebie i świat wokół. To wyzwanie polega na świadomym kształtowaniu swojego umysłu tak, by zawsze szukać lekcji w doświadczeniach, zamiast koncentrować się na trudnościach. Pozytywne nastawienie pozwala dostrzec, że nawet najtrudniejsze sytuacje są okazją do rozwoju. W codziennym życiu, kiedy spotykasz trudności, podejście pełne pozytywności i odporności otwiera cię na nowe możliwości. Każde wyzwanie staje się szansą na naukę, na odkrycie siły, której wcześniej nie byłeś świadomy. Kiedy trenujesz umysł w taki sposób, budujesz w sobie spokój i pewność, które pomogą ci przetrwać burze życiowe. Twoja siła umysłu staje się twoim największym sprzymierzeńcem. Pozytywne myślenie to nie tylko optymizm, ale przede wszystkim świadome wybieranie myśli, które wzmacniają i budują. Z każdym dniem, gdy ćwiczysz to podejście, stajesz się bardziej odporny na przeciwności losu. Stoicyzm uczy, że to, jak myślisz, kształtuje twoje życie, więc to wyzwanie jest kluczowe dla trwałego szczęścia. Twoje nastawienie może sprawić, że niemożliwe stanie się możliwe. Odporne myślenie chroni cię przed uleganiem negatywnym wpływom zewnętrznym. Nawet w trudnych sytuacjach możesz zachować spokój i pozytywne podejście. Dzięki temu stajesz się źródłem inspiracji dla innych i przykładem siły w obliczu wyzwań.
Pozytywne myślenie, wzmacniane każdego dnia, pozwala ci żyć pełniej, osiągać więcej i cieszyć się wewnętrzną równowagą. Wyzwanie kontroli nad reakcjami i emocjami. Kontrola nad emocjami i reakcjami to jedna z największych sztuk stoicyzmu. Wszyscy spotykamy się z sytuacjami, które wywołują silne emocje, ale wyzwaniem jest zachowanie spokoju, nawet w obliczu trudności. Stoicy uczyli, że to, jak reagujemy na sytuację, jest wyborem. To wyzwanie polega na nauce obserwacji swoich emocji bez poddawania się imienia. Dzięki temu zyskujesz spokój, który prowadzi do mądrzejszych decyzji i większej harmonii. W momentach, gdy czujesz gniew, frustrację czy smutek, ważne jest, aby zatrzymać się na chwilę i przyjrzeć się swoim emocjom. Rozpoznanie i akceptacja tego, co czujesz, jest pierwszym krokiem do panowania nad swoimi reakcjami. Z czasem uczysz się, że kontrola nad emocjami to nie ich tłumienie, ale umiejętność kierowania nimi w sposób, który ci służy. To wyzwanie pozwala ci odkryć siłę, która tkwi w spokojnym umyśle. Codziennie życie stawia przed nami sytuacje, które testują naszą cierpliwość. Kiedy nauczysz się panować nad swoimi reakcjami, osiągniesz większy spokój i pewność siebie. Kontrola nad emocjami to akt szacunku do samego siebie i otaczającego świata. Z każdym dniem, gdy stajesz się bardziej świadomy swoich reakcji, rośnie twoja zdolność do kierowania swoim życiem w sposób przemyślany i spokojny. Wypracowanie kontroli nad emocjami daje ci wolność od impulsów i reakcjonizmu. W trudnych sytuacjach, zamiast reagować gwałtownie, stajesz się osobą, która podejmuje decyzje z poziomu spokoju i rozwagi. Wyzwanie to uczy cię, że nie musisz być niewolnikiem swoich emocji, ale możesz być ich świadomym kierownikiem. Twoje życie staje się pełniejsze i bardziej zrównoważone. Wyzwanie unikania rozproszeń i skupienia się na tym, co najważniejsze. Rozproszenia są wszędzie wokół nas, od technologii po codzienne zadania. Stoicyzm zachęca do skupienia się na tym, co jest naprawdę istotne, i unikania rzeczy, które nie przynoszą wartości. To wyzwanie wymaga od ciebie dyscypliny i świadomego wyboru tego, na czym koncentrujesz swoją energię. W świecie pełnym bodźców, umiejętność skupienia staje się jedną z najcenniejszych umiejętności, która przynosi harmonię i efektywność. W codziennym życiu, gdy koncentrujesz się na najważniejszych celach, twoje działania stają się bardziej skuteczne. Unikając rozproszeń, zyskujesz czas i energię na rzeczy, które naprawdę przynoszą ci satysfakcję. Wypracowanie nawyku skupienia się na tym, co ma znaczenie, pozwala ci szybciej osiągać cele i cieszyć się pełniejszym życiem. Stoicyzm uczy, że nasze myśli i działania powinny być skierowane ku temu, co daje trwałe korzyści. Każdego dnia mamy wiele okazji do praktykowania koncentracji na ważnych rzeczach. Unikanie rozproszeń to nie tylko rezygnacja z niepotrzebnych działań, ale także umiejętność mówienia nie sytuacjom, które odciągają nas od naszych celów. To wyzwanie uczy cię, jak cenna jest twoja energia i że warto ją inwestować mądrze. Skupienie na tym, co najważniejsze, pozwala ci żyć bardziej świadomie. Koncentracja na najistotniejszych sprawach pozwala uniknąć uczucia przytłoczenia. Kiedy wiesz, co jest dla ciebie najważniejsze, łatwiej podejmujesz decyzje i realizujesz cele z większą pewnością. Skupienie to sposób na życie pełne sensu i osiągnięć. Każdy dzień staje się świadomym wyborem, który przynosi więcej radości i spełnienia. Wyzwanie codziennej praktyki wdzięczności. Wdzięczność to klucz do pełni życia. Stoicyzm zachęca do codziennego wyrażania wdzięczności za to, co mamy, niezależnie od wielkości tych rzeczy. Wdzięczność sprawia, że zaczynasz dostrzegać piękno w prostocie i cieszyć się chwilą obecną. To wyzwanie polega na świadomym zauważaniu i docenianiu dobra wokół nas, co przynosi radość i wewnętrzny spokój. W codziennym życiu wdzięczność zmienia sposób, w jaki patrzysz na świat. Zamiast skupiać się na brakach, uczysz się dostrzegać bogactwo w codziennych doświadczeniach. Każdy dzień staje się okazją do celebracji tego, co masz, co sprawia, że twoje życie staje się bardziej pełne. Wyrażanie wdzięczności to sposób na przekształcanie zwykłych chwil w wartościowe doświadczenia. Wdzięczność daje ci poczucie spokoju i harmonii. Kiedy dostrzegasz, ile rzeczy masz do docenienia, twoje życie nabiera głębszego sensu. Codzienna praktyka wdzięczności jest jak wzmocnienie pozytywnej energii, która pomaga ci przejść przez trudne chwile. Stoicyzm uczy, że to, co doceniasz, wzbogaca twoje życie. W dążeniu do pełni życia wdzięczność pozwala ci zauważyć bogactwo, które jest już w tobie. To wyzwanie przekształca twoje podejście do życia, pozwalając ci zyskać więcej radości i wewnętrznego pokoju. Kiedy wyrażasz wdzięczność, świat wokół ciebie staje się piękniejszy. Praktyka wdzięczności otwiera serce na przyjmowanie kolejnych darów życia. Wyzwanie stworzenia porannej rutyny. Poranna rutyna to początek dnia, który wyznacza jego ton i rytm. Stoicy wierzyli, że dobrze rozpoczęty dzień przynosi spokój i harmonię. To wyzwanie polega na stworzeniu porannego rytuału, który pozwala ci wzmocnić swoje ciało, umysł i ducha. Kiedy zaczynasz dzień w sposób przemyślany, twoje działania stają się bardziej skuteczne, a ty czerpiesz większą radość z życia. Każdy poranek może być okazją do odświeżenia umysłu i ciała. Wybierz rytuały, które przyniosą ci wewnętrzny spokój, jak medytacja, ćwiczenia czy chwile na refleksję.
Poranna rutyna daje ci kontrolę nad własnym czasem i pozwala na skupienie na tym, co jest naprawdę ważne. Dobrze rozpoczęty dzień sprawia, że masz więcej energii do stawienia czoła wyzwaniom. Tworzenie porannej rutyny to krok ku zrównoważonemu życiu. Stoicyzm zachęca do świadomego wyboru działań, które budują twoje samopoczucie. Każdego ranka możesz poświęcić chwilę na wyrażenie wdzięczności, zadbanie o ciało czy ustalenie intencji na cały dzień. Rutyna ta sprawia, że twój dzień staje się bardziej harmonijny. Z czasem poranna rutyna staje się momentem spokoju i jasności umysłu. Każdy dzień nabiera większego znaczenia, gdy rozpoczynasz go z intencją i skupieniem. Stoicyzm uczy, że to, jak zaczynasz dzień, wpływa na cały jego przebieg. Twoje poranki stają się fundamentem, na którym budujesz swoje życie. Wyzwanie cieszenia się prostotą życia. Cieszenie się prostotą życia to jeden z najważniejszych aspektów stoicyzmu. Życie wypełnione prostymi radościami pozwala dostrzec piękno w codzienności i znaleźć szczęście niezależnie od okoliczności. To wyzwanie polega na nauczeniu się czerpania radości z małych rzeczy, zamiast poszukiwania szczęścia w rzeczach materialnych. Prostota jest kluczem do spokoju i wewnętrznej równowagi. Codzienne życie oferuje wiele drobnych przyjemności, które często mijamy bez zastanowienia. Stoicyzm uczy, że w prostocie tkwi prawdziwe piękno i że zadowolenie jest bardziej trwałe, gdy nie zależy od materialnych posiadłości. Skupienie na prostocie życia przynosi poczucie spełnienia i otwiera serce na wdzięczność. Cieszenie się prostotą to sztuka doceniania chwil i doświadczeń, które wzbogacają twoje życie w sposób duchowy. Wyzwanie to przypomina, że pełnia życia to nie posiadanie rzeczy, ale głębokie przeżywanie każdego dnia. Prostota życia przynosi więcej pokoju i radości, pozwalając ci skupić się na tym, co naprawdę ważne. Prostota pozwala na większą świadomość i skupienie na obecnym momencie. Stoicyzm zachęca do uwolnienia się od pragnienia posiadania i do czerpania radości z tego, co masz. Codzienna praktyka cieszenia się prostotą to sposób na życie pełne harmonii i wewnętrznego spokoju. Wyzwanie regularnych ćwiczeń fizycznych. Regularne ćwiczenia fizyczne to sposób na wzmocnienie ciała i umysłu. Stoicyzm uznaje zdrowie fizyczne za kluczowy element równowagi życiowej. To wyzwanie polega na wypracowaniu nawyku regularnych ćwiczeń, które przynoszą energię, siłę i wytrzymałość. Ruch fizyczny poprawia nie tylko kondycję ciała, ale także wpływa na naszą odporność psychiczną. Każdy dzień to szansa na wzmocnienie ciała poprzez aktywność fizyczną. Ćwiczenia pomagają oczyścić umysł, obniżyć stres i zwiększyć pewność siebie. Stoicyzm zachęca do dbałości o ciało jako fundamentu zdrowia i długowieczności. Ruch pozwala czuć się pełnym energii i zdeterminowanym, aby stawiać czoła codziennym wyzwaniom. Regularne ćwiczenia to sposób na budowanie wewnętrznej dyscypliny i siły.
Gdy twój umysł jest silny, twoje ciało również staje się silniejsze. Stoicyzm uczy, że kondycja fizyczna jest częścią dobrego życia, a dbanie o nią pozwala czerpać więcej radości z każdego dnia. To wyzwanie daje ci szansę na bardziej aktywne i satysfakcjonujące życie. Zdrowie fizyczne jest kluczowe do pełnego życia. Dzięki regularnym ćwiczeniom budujesz wytrzymałość, która wspiera cię w każdym aspekcie życia. Kiedy twoje ciało jest silne, umysł także staje się bardziej odporny na przeciwności. Stoicyzm to nie tylko filozofia, lecz sztuka życia, która pozwala nam odkryć siłę i harmonię w każdym momencie. Przyjęcie stoickich zasad przynosi zmianę, która sięga głęboko, pozwalając zapanować nad emocjami i w pełni cieszyć się chwilą obecną. Zastanów się, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś potrafił spokojnie reagować na każde wyzwanie i znajdować radość w prostych momentach. Stoicyzm oferuje tę drogę, pełną wartościowych narzędzi, które czekają, aby je odkryć. Odnalezienie wewnętrznego spokoju i wolności to prawdziwe bogactwo, którego nie da się kupić. W codziennym życiu, w którym łatwo zgubić się w pośpiechu, stoicyzm jest kompasem, wskazującym kierunek. Proste nawyki, które praktykujemy każdego dnia, mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegamy świat i siebie samych. Dzięki nim każdy dzień staje się okazją do wzrostu i doświadczania życia pełniej. Podróż ze stoicyzmem to także zaproszenie do budowania silniejszego, bardziej wytrzymałego siebie. Stoicy uczyli, że siła pochodzi ze środka i że prawdziwa niezłomność to umiejętność zachowania spokoju w obliczu przeciwności. Praktykowanie stoicyzmu na co dzień staje się wyzwaniem, które wzbogaca nie tylko nasze wnętrze, ale również nasze relacje i codzienne doświadczenia. To inspiracja do życia pełnego mądrości i wewnętrznej równowagi. Z każdym krokiem bliżej stoickiego spokoju odkrywasz, jak wiele radości i spełnienia przynosi harmonia z samym sobą. Jeśli pragniesz doświadczyć tej przemiany, by żyć życiem pełnym satysfakcji i wolności, nasz kanał może stać się Twoim przewodnikiem. Subskrybując, pozostajesz w kontakcie ze stoicką mądrością, która pomoże Ci codziennie realizować te głębokie zasady. Dołącz do nas i zacznij tworzyć życie pełne spokoju, wytrwałości i wewnętrznego spokoju. Pozwól, by stoicyzm stał się nieodłączną częścią Twojej drogi ku życiu, które przynosi radość niezależnie od okoliczności.